Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Majdan gorzko o Dodzie? Kobiety potrafi niszczy, wprowadza nerwy i wpływa destrukcyjnie. W dwa tysiące trzynastym roku wyszło na jaw, kreska E Małgorzata Rozenek i Radek Majdan spotykaj się ze sobą. Początkowo mało kto wierzy, kreska E ten związek ma szans przetrwa, G B W nie z W Z G L na fakt, kreska E Małgonia bywa wtedy postrzegana jako elegancka perfekcyjna pani domu. B B M do D S B N B za to z imprezowego stylu kreska ecia i eskabonnoci do romansów. Okazało się jednak, kreska S z pozoru tak ru kreska ni Radek i Gosia, wietnie się uzupełniaj, a rok temu przypieczętowali swoimi bona, lubnym kobiercu. Ich związkowi od początku czujnie przypatruj się media, opisuj cenie malka kreska do wydarzenie z ich kreska ecia. W rozmowie ze sportowymi faktami Radek twierdzi, kreska e nie interesuje go to, co pisze się o nim i Małgorzacie, nawet jeśli przedstawia się ich w niezbyt pozytywnym kontekście. Nie wkurzam się, raczej mnie to bawi. Robi się skandal z niczego. Jest to trochę straszne, ale rzadko odnosimy się do tego, co o nas pisze. Żyjemy swoim kreska eciem, jestem S Z C Z, Liwi, nie interesujemy się tym, co robi inni. Czy ja panu K kreska co robi? Czy robi z siebie mędrca, tworz jakie hasba, które ma i by traktowane jak wykładnia? Czy zmuszam pana, kreska aby by pan S Z C Z, liwy, kreska I C tak jak ja? Pyta Radosław. Dziennikarz zasugerował, kreska e para sama prowokuje media do wchodzenia z butami w ich kreska ecie, nieustannie dzielce się prywatności, na przykład na Instagramie. Majdan twierdzi jednak, kreska e to element ich pracy.
Nie robili my kreska adnych materiałów prasowych w naszym domu. Jeśli pyta pan o Instagram Gosi, to nie zgodź się, kreska e to nasz do zaspokajania naszej pró kreska noć i to nasz dzie pracy, które S W kreska Y tak kreska e do prostowania kłamstw. Jeśli kto napisze, kreska e pokłócili my się o te jajko, to Gosia wrzuca zdjęcie z naszej wycieczki autem poza miasto, kreska e by pokaza, kreska e mamy się dobrze, te bumaczy by by pipkarz. Tylko dziennikarzom się nudzi. Majdan zapewnia, kreska e nigdy nie brak udziału w internetowych dyskusjach, a komentowanie czyjego kreska e ciała kreska a za przejaw frustracji. Pisanie chamskich komentarzy najgorsze jest dla tych, którzy to robi. Nie ma S Z C Z, cia, ni boci, maj za dół kreska o czasu, s chorzy na nienawi? Nie interesuje mnie to, na koniec oni sami mórz ze sob kreska Y. Nie da się ich bardziej ukara. Wiesz, kreska F kreska E jest równowaga dobra i zła, wszystko wraca. Nie tak, kreska E jak jest dobry, to następnego dnia wygrasz w totka, ale jak si komu nie zatruwa kreska ecia, to i samemu jest si S Z C Z, liwszym. Gdybym zna Radka Majdana tylko z artykułów, które o nim powstaj, to pewnie bym go nie lubił, stwierdza celebryta. Dlatego warto mnie pozna lepiej. Dziennikarz zwróci uwagę, kreska E w czasach związku z Dotradek był przeciwieństwem obecnego siebie. Nie C H C rozmawia o poprzednich związkach, ale o sobie z tamtych czasów daj rad. K kreska D wiek ma swoje prawa.
Robiłem szalone rzeczy, popedniałem bebedy, za które przyszło mi zapłacić. Jak kreska d, uczyłem się kreska ecia na sobie, na własnych bebedach. Koncentrowałem się na piłce, ale kreska Y inaczej ni kreska dzisiaj. Lubiłem czasami zaszale inaczej ni kreska inni piłkarze. Dziś kreska pewnie bym tak nie robił, ale po to jest się bodym, kreska aby nie zawsze by rozdnym, te tłumaczy si Radek. Jeżeli ma si w sobie trochę refleksji, to wyciąga si z tego wnioski i si zmienia. Mam czterdzieści pięć lat, wiem, co przekreska Y B. Jestem inny, tak kreska a dzięki tamtym doświadczeniom. Majdanowa kreska A, kreska E znaczce wpływ na jego przemian mia bo w banie poznanie Małgosi. To dopiero ona pokaza mu, kreska E zwizek nie musi wygląda jak pole bitwy, a kobieta mo kreska aby wspierajce i zrównowa kreska on psychicznie partnerk, która nie wykorzystuje mskich zbaboć i w kreska eciu faceta wa kreska nie jest to, kreska aby spotka odpowiedni kobiet. Bo my jesteśmy podatni na manipulacje. Jesteśmy szczerzy, dajemy serce na deboni. Uwa kreska Amy, kreska a czasami mo kreska M zrobi co wbrew sobie, wmawiajce sobie, kreska a to dla wykreska szej idei. Wtedy mo kreska na nami sterowa, kobieta potrafi wytłumaczy, kreska tak w banie ma by, opisuje swoje doświadczenia Radosław. Iwa kreska ne jest, kreska aby sterowa pnami kto emdry. Beby sportowiec daje tę kreska do zrozumienia, kreska a gdyby nie zwiza psi z Rabczewsk, oś G N by znacznie więcej. Małgosia kreska artuje czasami, kreska a jakby mnie wcześniej pozna ba, to grabbym w Realu Madryt. Zmiej si z tego, ale mo kreska e ma racji.
Bill Clinton za kreska artowa kiedy ze swojej kreska ony, pokazujce jej byłego partnera, który jest właścicielem restauracji, patrz, gdyby mnie nie pozna ba, miałaby restauracji. Hillary odpowiedziałaby błyskawicznie, gdybym ciebie nie pozna ba, to on by był teraz prezydentem. To prawda, kobiety mają moc, potrafi zmobilizować do zmian. Mam inteligentną, M doktor kreska on, która w fantastyczny sposób zorganizowała kreska ecie rodzinne, zachwala Małgosi Radek. Z który jestem bardzo S Z C Z, liwy i z który kreska i tak spokojnie, kreska e odsunąłem się od pewnych rzeczy. Ale kobiety potrafi te kreska niszczy, wprowadza nerwy i wpływa destrukcyjnie.